Są białą Chorwacją. Chorwacka Atlantyda. Fakty te są znane polskim historykom, choć przyjmują je oni z rezerwą i raczej niechętnie szukają związków historycznych Małopolski z tą koncepcją rozwoju Słowiańszczyzny. Tymczasem do dziś również niektórzy mieszkańcy Ukrainy uważają się za białych Chorwatów. Najsłynniejszy ukraiński kronikarz Nestor z Kijowa napisał w swej powieści Wremiennych let z 1113 roku, że biali Chorwaci przyczynili się do założenia we wczesnym średniowieczu Rusi Kijowskiej. Bardzo stara legenda mówi o trzech braciach, którzy założyli Kijów, jeden z nich nosił imię Choriw, które mogło pochodzić od nazwy Chorwat. Zastanawiające, że wiele legend, obyczajów i toponimów na Ukrainie jest tak bardzo pokrewnych z dzisiejszą Chorwacją, iż przypadek jest tu wykluczony. W historycznej Peganii, którą zasiedlili Chorwaci. Na Bałkanach wiele jest nazw geograficznych podobnych jak w zachodniej Ukrainie, na przykład Neretwa, Mołze, Ostożaktyn, Gat, Sinij, Kosinij, Kostrena, Knin, Modrus. Równie wiele paralelnych związków można odnaleźć na Słowacji i w Czechach. A w Małopolsce Chrobaci spod Krakowa. Także na naszych terenach można spotkać nazwy bardzo podobne do chorwackich, jak Trzebinia, Jawornik, Domosławice, Kłobuki, Koprzywnica, Łomnica, Odra, Roztoka, Rybnik czy Sielce. Wiele wskazuje na to, że toponimy związane z Tarnowem i jego najbliższą okolicą noszą pokrewieństwo z językiem chorwackim. Ale to jest temat na oddzielne rozważania. Są Małopolanie, których nazwisko wprost wywodzi się od Chorwata, jak Karwat, Chrobot czy Chrobak. Im głębiej jednak sięgniemy do zabytków języka polskiego, a ściślej do dialektu małopolskiego, to tym częściej spotykamy nazwy, słowa i określenia chorwackie. Jest dość dowodów na potwierdzenie informacji cesarza Konstantyna Porfirogenety, że plemiona białych Chorwatów rzeczywiście opanowały od 6 w ziemię dzisiejszej Małopolski, a nawet znacznie większe terytorium. Białym Chorwatem był święta Wojciech, bo cały jego książęcy ród Sławnikowiców miał chorwackie korzenie. Ich siedzibą był warowny gród Mulin koło Kutnej Hory, na zachód od Pragi. Sławnikowice zaczęli w XV jednoczyć chorwackie plemiona, budując zaczątki państwa ze stolicą w Libicy. Kiedy w 995 rok książę Sobiesław Sławnikowic toczył walki obronne przed sąsiednimi plemionami pogańskimi, został zaatakowany przez czeskiego księcia Przemysła, który zburzył Libice i wyciął większość populacji Chorwatów. Echa tej tragedii znajdujemy w żywocie święta Wojciecha.
Budujące się państwo czeskie nie chciało mieć konkurencji. W podobny sposób mógł opanować Białochorwatów Bolesław Chrobry w dzisiejszej Małopolsce. Chociaż prawdopodobny jest też inny scenariusz. Historycy twierdzą, że Mieszko I, chcąc wyłączyć Bolesława z sukcesji do władzy w swym gnieźnieńskim państwie, ożenił go z księżniczką węgierską i osadził w Krakowie po uprzednim podbiciu Małopolski w 989 rok. Czarne Karo. Wiślanie i Biała Chorwacja z Wikipedii. Wiślanie plemię zachodniosłowiańskie z grupy plemion leczyckich zamieszkujące we wczesnym średniowieczu tereny w dorzeczu Górnej Wisły. Źródła wymieniające Wiślan lub ich kraj. Geograf bawarski, 843, Uislane, 48, na mapie. Opis świata Alfreda Wielkiego, 9w. Isle Landen. Legenda panońska, około 885, w Wiślech to znaczy kraj zwany Wisły. Historia od VI do VIII wieku. Nie sposób określić, kiedy przyjęła się nazwa Wiślanie dla wspólnoty osadniczej w dorzeczu Górnej Wisły. Konstantyn Porfirogeneta wymienia w dziele De Administrando Imperio Białą Chorwację jako miejsce, skąd w VII wieku siedem plemion chorwackich miało wyruszyć na Bałkany, na terytorium dzisiejszej Chorwacji, na zaproszenie cesarza Bizancjum Herakliusza, by bronić granic cesarstwa. Według Konstantyna część plemion pozostała w swojej starej ojczyźnie. Historycy wiodą spór co do umiejscowienia wymienionej przez Konstantyna Białej Chorwacji, nawet negując jej istnienie. Nie jest też wiadome, czy Wiślanie pochodzą od Chorwatów, 1, czy też napłynęli ze wschodu na ich terytorium, po przemieszczeniu się Chorwatów na zachód i południe. Nie ma też dowodów na to, że opisywana Biała Chorwacja leżała na terytorium Wiślan. Kraj Wiślan nie wyróżniał się szczególnym zaludnieniem na tle innych ziem polskich. Prawdopodobnie aż do połowy VIII wieku miejscowa ludność nie budowała grodów, co mogło wynikać z częstego przemieszczania się. Terytorium i sąsiedzi w IX wieku. Obszar zamieszkany przez plemię Wiślan w IX wieku obejmował zapewne część ziem Małopolski Zachodniej, opierając się na północnym wschodzie o Puszczę Rytwiańską i Szydłowską, być może sięgając źródeł Warty i Pilicy, a na południu o Karpaty. Na wschodzie prawdopodobnie obejmował dorzecze Dunajca, a na zachodzie dorzecze Skawy. Źródło Wisły mogło już leżeć na ziemi Gołęszyców, którzy sąsiadowali z Wiślanami od południowego zachodu. Pozostali sąsiedzi to Opolanie, północny zachód, hipotetyczne plemię zamieszkujące ziemię sandomierską, północny wschód, Lędzianie, wschód. Nie jest jasne, jakie plemiona żyły na północ od Wiślan, na obszarze dzisiejszego województwa świętokrzyskiego. Z tezami tymi polemizuje Przemysław Urbańczyk, 2, który kwestionuje wiarygodność istnienia plemion Wiślan, a także Polan.
Grody Wiślan. Zespół w Stradowie na przedwojennej rycinie. Zamczysko być może pochodzi z okresu piastowskiego. Jego wały wznosiły się na wysokość do 18 metrów. Cechą charakterystyczną grodów małopolskich w okresie plemiennym była ich niewielka liczba i ogromne rozmiary, często przekraczające 10 hektarów. Koncentrowały się głównie na linii Podkarpacia, najczęściej wyżynnie, na stokach wzgórz. Dominował typ pierścieniowaty z wałem o konstrukcji skrzyniowej. Wielkie grody Wiślan znajdowały się m.in. w Krakowie, Stradowie, Dęblinie, Naszacowicach, Stawach, Zawadzie Lanckorońskiej, Trzcinicy nad Ropą, na Bocheńcu i w Wiślicy. Największymi rozmiarami wyróżnia się grodzisko w Stradowie, które liczy sobie 25 hektarów, ale zapewne gród ten nigdy nie istniał w tej formie, gdyż część fortyfikacji powstała już w czasach piastowskich, gdy zniszczeniu uległ gród z epoki plemiennej. Badania archeologiczne wykazały niewielki stopień zabudowy, lub zupełny jej brak, wielu z tych grodów, co wskazuje, że pełnić mogły funkcję refugialną, to znaczy służyły za schronienie okolicznej ludności i ich dobytku w czasie wojny. Niemniej, nie można wykluczać, że niektóre z nich były ośrodkami administracyjnymi i wojskowymi. Przypuszcza się, że głównym grodem Wiślan był Kraków. Wskazują na to rozmiary i stopień zabudowy wzgórza Wawelskiego, monumentalne kopce Kraka i Łandy, późniejsze znaczenie tego ośrodka. Odkryty u podnóża Wawelu skarb grzywien siekieropodobnych bywa interpretowany jako dowód rozwiniętego fiskalizmu, a pojedyncze znaleziska dowodzą m.in. kontaktów ze strefą kulturową Madziarów. Wielkie kopce krakowskie. Kopiec Krakusa. Cechą szczególną Małopolski na tle reszty ziem polskich są także wielkie kopce, o średnicy dochodzącej nawet do 50 metrów, które znajdują się m.in. w Krakowie, Krakuszowicach, 3, Przemyślu i Sandomierzu. Z terenu Krakowa znane są trzy wielkie kopce Krakusa, Łandy i nieistniejący już kopiec Esterki. Jedynym przebadanym przez archeologów jest kopiec Krakusa, usypany zapewne w VIII wieku. Wiele wskazuje na to, że celem jego powstania był pochówek nakurhanowy. Istnieje wiele domysłów, kto został pochowany na szczytach tych konstrukcji. Wymienia się m.in. Awarów i Wikingów. Najbardziej prawdopodobna wydaje się hipoteza, że kopce krakowskie są pozostałością po pochówkach miejscowych władców, co wskazywałoby na Kraków jako ważne centrum władzy w Małopolsce i utwierdzało w przekonaniu, że gród ten był stolicą Wiślan. Wiślanie w źródłach z epoki. Istnieją trzy przekazy źródłowe, które łączy się z plemieniem Wiślan. Najsłynniejszym z nich jest informacja z żywotu świętego Metodego, zwanego też legendą panońską, o przepowiedni, której autorem miał być Metody. Był zaś w nim, Metodym, także dar proroczy, także spełniało się wiele przepowiedni jego, z których jedną lub dwie opowiemy.
Książę pogański, silny bardzo, siedzący w Wiślech, Wiśle, urągał wielce chrześcijanom i krzywdy im wyrządzał. Posławszy zaś do niego, kazał mu powiedzieć: Metody, dobrze będzie dla ciebie, synu, ochrzcić się z własnej woli na swojej ziemi, abyś nie był przymusem ochrzczony na ziemi cudzej, i będziesz mnie wtedy wspominał. I tak też się stało. Drugim źródłem, które zdaje się potwierdzać istnienie Wiślan, jest tzw. geograf bawarski, którego autor wymienia plemię Uislane. Trzecie źródło to powstała w IX wieku Germania króla angielskiego Alfreda Wielkiego, będąca przeróbką dzieła Orozjusza z V wieku. Zawiera ona wiadomość o Wislelanden, leżącym na wschód od Moraw i graniczącym z Dacją. Tekst o księciu siedzącym w Wiślech w żywocie świętego Metodego stał się powodem sformułowania hipotez o podboju państwa Wiślan przez Morawy, chrystianizacji Wiślan w obrządku wschodnim i stolicy ich państwa w Wiślicy, ale ostatnią z tych tez obaliły wykopaliska archeologiczne, a pozostałych dotychczasowe badania archeologiczne nie zdołały potwierdzić. Historia polityczna. Praktycznie nic nie wiadomo o historii Wiślan do drugiej połowy IX wieku. Dopiero żywot świętego Metodego zawiera opis wydarzeń, które tradycyjnie w historiografii wiąże się z tym plemieniem. Według autora żywotu, potężny książę wyrządzał krzywdy chrześcijanom. Mogło się to objawiać w wyprawach łupieskich na terytorium Wielkich Moraw, a może tylko w prześladowaniu misji chrześcijańskich. Zgodnie z groźbą świętego Metodego, który mógł pełnić w tym konflikcie rolę dyplomaty władcy państwa wielkomorawskiego, został jednak pochwycony i zmuszony do przyjęcia chrztu. Wydarzenia te musiały mieć miejsce podczas drugiego pobytu Metodego na Morawach, w latach od 873 do 885, a księciem, który zwyciężył władcę Wiślan, był Świętopełk Wielki. Żywot Metodego nie zawiera żadnych informacji o włączeniu ziem Wiślan do Rzeszy Wielkomorawskiej, jednak teoria taka kiedyś cieszyła się dużą popularnością. Zdaniem niektórych badaczy podparciem tej hipotezy jest odkrycie śladów zniszczenia w wyniku najazdów w końcu IX wieku parunastu grodów w południowej Małopolsce. Jednak nie sposób na razie udowodnić, że są to pozostałości akcji podboju kraju Wiślan przez Świętopełka, a nie na przykład walk Wiślan z Gołęszycami. Nie ma dowodów na przyłączenie kraju Wiślan do Wielkich Moraw, ale okres do początku X wieku mógł być dla Wiślan okresem wpływów wielkomorawskich, jeśli nawet nie kulturowych. Archeologia potwierdziła jedynie występowanie wielkomorawskiego płacidła grzywien siekieropodobnych, 4, to politycznych. Nie można wykluczyć, że książę Wiślan był wasalem Świętopełka. Sytuacja polityczna w tej części Europy zmieniła się radykalnie w pierwszych latach X wieku, po opanowaniu Panonii przez koczowniczych Madziarów i upadku, w wyniku ich najazdów i kryzysu po śmierci Świętopełka, państwa wielkomorawskiego. Wszelka, hipotetyczna, zależność Wiślan od potężnego sąsiada skończyła się wraz z jego upadkiem.
Konsolidację państwa w następnych latach musiało jednak utrudniać sąsiedztwo Węgrów, którzy pojawili się na ziemi Lędzian i zapewne podporządkowali sobie przynajmniej część tego plemienia, podbitego następnie około od 930 do 40 przez Ruś Kijowską. Nie wiadomo, jak często Węgrzy najeżdżali terytorium Wiślan, ale pojedyncze znaleziska i fakt powstania nowych linii wałów wokół części małopolskich grodów w początku X wieku wskazuje na to, że takie najazdy mogły mieć miejsce. W historiografii polskiej utarło się, że Wiślanie byli jednym z dwóch silnych plemion polskich, zdolnych dokonać zjednoczenia polskich ziem, ale splot różnych okoliczności sprawił, że osiągnięcie to stało się udziałem Polan. W rzeczywistości niewiele wiadomo o sile i możliwościach Wiślan w okresie przedpaństwowym, ale najczęściej uznaje się, że osiągnęli znaczne sukcesy w budowie struktur plemiennych. W roku 955 król niemiecki Otton I zadał Węgrom klęskę w wielkiej bitwie nad rzeką Lech. Być może po tym wydarzeniu, a może parę lat wcześniej, państwo Wiślan zostało przyłączone przez księcia Bolesława i Okrutnego do Czech. Okres przynależności do Czech zaowocował korzystnym rozwojem gospodarczym Krakowa, który stanowił ważny punkt na szlaku handlowym Praga-Kijów. Stolicę Wiślan wymienił, jak uważają niektórzy uczeni, w swojej relacji Ibrahim ibn Jakub, a fragmenty tej relacji wykorzystał w Księdze Dróg i Krajów Abu Abdullah al-Bakri. Co się tyczy kraju Bolesława, to jego długość od miasta Faraga, Praga, do miasta TRKW, bywa to odczytywane jako Krakwa bądź Karako, czyli Kraków, ale pewności nie mamy, wymaga podróży 3 tygodni. Miasto Faraga jest najzasobniejsze z krajów towary. Przybywają do niego z miasta TRKW, Kraków. Rusowie i Słowianie z towarami. Do dziś kwestiami zagadkowymi pozostają czas i sposób przejęcia ziemi Wiślan przez Piastów.